Cieszę się bardzo, że udało się Wam jednak przyjść, chociaż zaczyna być fajnie, bo jest biało. Miało nie być śniegu, mamy już, wprawdzie niewiele, ale już jest dobrze. I słuchajcie, wyruszamy na trasę tak jak było powiedziane. Gdyby się okazało na przykład, że ktoś pod gondolą, gondola jest nieczynna, no to wracacie na miasto i wtedy chodzicie po mieście. Według własnego uznania, tak praktycznie rzecz biorąc, bo na każdym odcinku są inni wolontariusze, ale wy gdzieś między nimi musicie się znaleźć. Oddam teraz głos panu dzielnicowemu na kilka słów uwagi, żeby wam powiedział, jak zachowywać się bezpiecznie.
Jak co roku, a to już grupa jest na pewno już co roku znacie, na pewno już lata wstecz o zachowaniu bezpieczeństwa, miejsca jakieś po prostu zaułki, czy jakieś, nie, żeby osoby jakieś podejrzane nie wciągać się w jakieś rozmowy, dyskusje, jakieś dawanie puszek obcym osobom.
Tak.
Mniej więcej przestrzegać tych rejonów, gdzie macie tam mniej więcej wyznaczone. No i bezpiecznie dotrwać do końca z pełnymi puszkami.
Trzymamy za to kciuki.
No.
I prosimy Was, żeby po prostu być czujni. Na całe szczęście jesteście z opiekunem.
Czujni.
Każda grupa ma swojego opiekuna. Gdyby ktoś się źle poczuł, coś się wydarzyło, potrzebujecie jakiejś pomocy, to nauczyciel ma ze sobą komórkę, macie wy.
Oczywiście. Kontakt telefoniczny, policja 997.
Policja jest jakby dzisiaj nas pilnuje szczególnie, przede wszystkim was. Jesteśmy cały czas w szkole do momentu, kiedy pieniądze nie zostaną policzone i też służymy wam pomocą. Jeśli będzie taka potrzeba, ja wsiadam w samochód i zaraz do was przyjeżdżam. Proszę, mam nadzieję, że wy jesteście porządnie ubrani. Proszę, żeby czapki były na głowie i rękawiczki tam, gdzie też być powinny, żeby się nie okazało, że jutro połowy z was nie ma. Życzymy wam powodzenia. Każdy z was, kto tutaj jest, jest wielki. Nieważna jest kwota, jaką nazbieramy. Ważne jest to, że macie otwarte serca dla innych, że chcecie pracować na rzecz innych. Tego wam gratuluję. Ja jestem pod wrażeniem, że w tym roku jest tyle osób. Jeszcze nigdy tak dużo wolontariuszy nie było.